Idzie mięso.
Zauważyłeś, że miałem cztery razy możliwość uderzenia go na dół, a uderzałem na górę? Z przyzwyczajenia.
Ja wiem, że twoja tarcza jest...
Gotowi?
Ale...
Start!
Wracając do pytania, czemu nie dół?
To nie ma sensu!
Szmata! Okej!
A! Zmienił teraz taktykę!
Teraz będzie fireballami napierdalał.
Zaspokoił swoją kobietę, teraz będzie walczył.
Nie, umowa to jest umowa, tak?
No dobra.
Ma prawo, tak?
Pacha, pacha, jak pyta!
Znaczy...
Jeden, jeden!
Ale, a jak to się liczy do tego, że miało...
Dostał w pachę!
Jeden, jeden!
Już nie przesadzajmy.
Przeciągnięty.
O! Tam widziałem trafienie na nogę było, no.
A Bjorn dostałeś?
Bjorn
Weź Weź zrób salto, Bjorn, kurwa, nie wiem.
dwa jeden.
Piruet!
Bogusz, dawaj!
Rękawica!
Finisher!
Dwa, dwa!
Dawaj, Bogusz!
Elegancko!
Noga, noga, noga była!
Noga była!
Była noga, Bjorn?
Co było? Gdzie?
Ja też widziałem nogę.
Też widziałeś?
Roz, rozstrzygnij z tym! Trafiłeś go w nogę, Bogusz? Ale wy się dogadajcie, bo jak była szmata...
Mi się wydaje.
No ale to może szmata była, jak on nie czuje.
Ja też to
Niech oni się dogadają. Najpierw mieli oni rozmawiać, potem sędziowie.
Chcesz walczyć?
Zobaczę.
Stary.
Dla ciebie było po tarczy, on chce walczyć.
No dobra, dobra.
Sprawa rozwiązana.
Rozwiążcie to! Pamiętaj, że to moja tarcza.
Uczciwie ma być, a nie.
dziesięć procent biorę, kurwa, prowizji.
To jest walka.
No.
Jest! Dostał!
Po przeciągnięciu.
No, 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 no.
Moim zdaniem Bogusz.
W sensie dostał czy trafił?
Znaczy, Bogusz też go trafił, ale on go przyciągnął, więc e, według mnie równocześnie było trochę, nie?
Narada sędziów. Ja widziałem u Bogusza przeciągnięcie. Co czy
Bogusz przeciągnął normalnie po całej płacie, kurę ciała.
Ale- Bogusz też trafił nie? Więc to było trochę
Pięknie,
Czyli Bogusz, Bogusz wygrywa.
równoczesne, nie? Nie, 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 ja bym dał równoczesne. Bo, Bo przeciągnięcie u Bogusza i walnięcie u Bjorna, nie?
Równoczesne. Równoczesne? Tak.
Rów... Okej, równoczesne. Ej, oni powiedzieli... Jeszcze raz.
To też równoczesne.
No, równoczesne.
Tak to jest.
Tak lekko! Bogusz! Siła Bogusia!
O!
Las! Znowu. Nie trafiajcie się w tym samym momencie.
Mi się wydaje, że ten sam moment.
No, więc...
Ten sam moment.
Proszę!
Weź, weź tam wrócili.
Bogusz, dawaj!
Po, po, pomarańcze.
Bogusz dostał noga!
To było.
Lewa noga. Ja widziałem pod, pod tarczą.
Ja widziałem... No.
Dostał na nogę.
Bjorn, Bjorn trzy.
Bjorn wygrał, no.
Bjorn wygrywa.
Ale piękny pojedynek, panowie.
Ale zajebiście
No.
Brawo dla walczących, bo to była najlepsza walka dzisiaj.
Brawo, Bogusz!
Fajna walka, fajna walka.
Znaczy ja tak, jest I? Znaczy nie w finale, tylko w półfinale.